Hej, z tej strony Sanvone i kontynuujemy naszą obronę Galii przed germańską inwazją pod wodzą samego Ariowistusa. Z tego też powodu, pomimo iż nie jest to poważna inwazja, postanowiłem zająć się tym osobiście. Rozpocznijmy rozmieszczenie naszych wojsk. Jak widzicie, dosyć sporą część naszej armii stanowią najemnicy, ponieważ byliśmy dopiero w trakcie rekrutowania armii, a mieliśmy całkiem duży zapas pieniędzy, więc uznałem, że no cóż, czemu nie. Dlatego też nie będziemy się specjalnie przejmować stratami, choć w sumie, jeżeli o to chodzi, to myślę, że mogę spokojnie w środek wrzucić Vercingetoryksa. Where are you, my friend? No to średnio wygląda. No dobra, tu jesteś. Tu jest nasz Vercingetorix, dumnie w pierwszym szeregu będzie. No teraz tak, całą resztę naszych cudownych wojowników myślę, że upchniemy sobie odpowiednio na flankach. Teraz tak, wy tu, wami może tutaj. Mamy bardzo potężne wsparcie w postaci tych tutaj, tej najemnej szlachty. Ona się bardzo sprzyda. Dobra, cała armia do przodu. Widzę, że to na jakimś takim fajna mapa, w sumie takie duże wzgórze widzę. Nasz przeciwnik trochę gorzej ma. Zaczyna tutaj na tym podejściu. Dobra, na razie przyspieszmy. W sumie mógłbym to nawet potraktować z autoresolve, ale chciałem no, upewnić się, że największe straty poniosą moje jednostki najemne, które i tak po tej turze rozwiążemy i nie będzie żadnych ubytków doświadczenia, co najwyżej tylko zysk dla wszystkich naszych jednostek regularnych. Jak widzicie, na trzecim poziomie ci wojownicy celtyccy są już naprawdę konkretni. 40 walka w zwarciu i siła ciosu, premia do szarży się nie zmienia, ale obrona już 55, no i morale też 53. To już jest całkiem świetnie jak za tą kwotę, którą płacę za niego. Płacę obecnie poniżej 300, 200 parę z tego co pamiętam płacę. Dobra, przyspieszmy. A, chyba będzie tak, że komputer będzie tak zaprogramowany, iż będzie czekał gdzieś tutaj na mnie, co jest bardzo głupie z jego strony, <laughs> ponieważ my teraz będziemy mieli bardzo wielki bonus w postaci możliwości
Our hidden units have been discovered.
szarżowania z góry.
O, i widzę, że... Aha, dobra. Szarża numer 2 też szarża. Tutaj jest trochę tych Germanów. O, widzę tutaj już będą pierwsze straty. Niestety, niestety. No i w takim razie myślę, że tymi będzie trzeba w tych tutaj wjechać, a tym wyłączyć to. No dobra, to są takie straty. To nie ma straty, ale za to widzę, że krab. Zapomniałem, że Ariovistus ma tam bonus do szarży, co nas bardzo nie urządza. Wprost przeciwnie, myślę, że wskazanym będzie uciekać. Bo bez tego to będzie bardzo, ale to bardzo słabo. Więc tak, muszę jakieś jednostki poświęcić i myślę, że poświęcę tych najemnych galijskich wojowników, a tymi cofniemy się ile tylko możemy. Dobra, ten też tutaj jest. Ci niech się cofną tutaj. No bo nie chcę się z nimi bić, kiedy oni mają ten bonus, a on wcale nie jest aż taki długi. Myślę, że damy radę
Our general is under attack.
tutaj uciec odpowiednio. Mówię, tych najemnych łuczników poświęcimy, żeby oni w razie potrzeby zatrzymali.
Oath-sworn warriors!
No to będzie trochę potrwa, ale bez przesady. To nie będzie jakieś strasznie długie. A tą kawalerią trochę widzę tutaj gonią. Właśnie o to chodzi, to były bardzo te popularne przed patchem 15 jeszcze buildy z Ariovistusem, po prostu na jak najszybsze złamanie przeciwnika. A nie chcę po prostu, bo oni oprócz tego, że mają zwiększoną szybkość poruszania się. Dobra, teraz wszyscy ci jeszcze się cofną. Gdzieś tyle. No, trochę się nabiegamy, to jest trochę słabe w tym wypadku, ale nie pamiętam, chyba oni po zakończeniu tego będą... Okej. Powinni być zmęczeni. I widzę, że niekoniecznie są zmęczeni.
Dobra, zastanówmy się, czy tu już warto będzie atakować. Myślę, że tak, że już możemy się odwrócić i zaatakować. Może tak. Wy tu. Wy możecie za to strzelać w tych. Te dwa oddziały myślę, że też mogą strzelać w tych. Ci tu. Ci tu. Oni mają chyba bardzo dużo. Tak, z tego co widzę, mają bardzo dużo lekkich jednostek. Dobra, wy podejdziecie tutaj. Widzę, coś bracia włóczni są, sobie z tym poradzimy. Dobra, tutaj w nich elegancko wpadniemy.
Kill, kill, kill! Gallic warriors! Deadly missiles ready! Warriors of Gaul!
Wy tutaj. Tymi trochę schrzaniłem, ale im zaraz pomożemy. Dużo młodych Germanów widzę. Dobra, żeby to jeszcze polepszyć, tą całą sytuację, to zrobimy tak. Jest tak, wy tym pomóżcie, wy tym, wy tu, wy tu. Dobra, ci tutaj się całkiem ładnie trzymają. Ci mogą straty ponosić, to mnie nie boli całkowicie. Wy możecie już nie strzelać, wy tak samo.
The battle is turning in our favor.
Ten oddział tutaj poniósł niestety stratę. To nam opóźni. Dobra, ta jazda tutaj sobie radzi. Dobra, ci może niech tych rozbijają. Dobra, tutaj chyba wszystko jest też rozbite. Ariowistus tutaj widzę dosyć ładnie sobie radzi. No, szkoda tego jednego oddziału tutaj, bo on chyba nie wszarżował, dlatego dostał takie straty.
One of our units has used all its ammunition.
Dobra, ale te dwa oddziały to niech tutaj się w ogóle nie mieszają. Kwestia.
Advance at speed! Kill, kill, kill!
One of our units has used all its ammunition.
Tych w sumie tutaj weźmiemy. Tych wycofamy. Ten oddział może sobie padać, mi to nie robi. Ważne tylko, żeby... O, tutaj widzę, jeszcze są dwa oddziały do
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
zgarnięcia. Dobra, ci nie dogonią ich, to jest pewne. W sumie mogę tutaj, myślę, nawet te cztery oddziały tutaj poświęcić. I się nic nie powinno stać. Dobra, przyspieszmy trochę, bo to nie będzie jakaś najbardziej pasjonująca bitwa świata. W sumie mogło to wyjść naprawdę słabo. Albo nie. Tak, tak, tak i tak. Dobra. Oni tutaj będą się ładnie bili. Dobra, wy z tej strony na nich uderzycie. Wy możecie nawet tu, wy tu. Wy dostajecie dosyć mocno, więc warto byłoby już wam jakieś wsparcie. Ci trochę tutaj, mam nadzieję, porzucają im w plecy. No właśnie, o tym mówię. Ciekawe, czy dopadniemy Ariowistusa.
One of our units has used all its ammunition.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Tu chyba jest. Nie, to nie było. Myśmy dostali komunikat. Dobra, tutaj ładnie rzucają. To w sumie jest fajne. Mają mały zasięg, ale jak dać im chwilę, to oni naprawdę koszą tymi oszczepami. Dobra, zakończmy bitwę. Zdecydowane zwycięstwo. Taki jest w sumie model Ariowistusa. Warto zapamiętać, może kiedyś go zobaczymy. Jak widzę, Ariowistus został, to trochę słabo. Zabijamy tych oczywiście jeńców. I czy nie dotrę do niego niestety. To jest bardzo słabe, bo chciałem po prostu się pozbyć Ariowistusa. Ech, nic z tego. Dobra, teraz pora całą resztę moich wesołych najemników rozwiązać. Nie! Krap. Znaczy w sumie chyba tylko jednemu oddziałowi ulepszyłem konia, bo innych ulepszeń nie ma, ale te oddziały można rozwiązać.
No i myślę, że tutaj trzeba dalej uzupełniać te oddziały. Dwa oddziały takie i ten rozwiążemy i w jego miejsce ten powołamy. 4, 8, 12 oddziałów, jeszcze 4 włócznie i 4 więcej oddziały chyba wojowników celtyckich. Dobra, tu się armia rekrutuje ładnie.
Ready for battle.
A tu mamy pełen ruch. I to nie byle jaki. Sabotaż wojskowy. Nie stać mnie już na to. Tu ładnie poszalałem z pieniędzmi. Dobra, ale oni nie powinni być w stanie teraz wspierać, a my sobie znowu złupimy.
Ready for orders.
Albo nie do końca sobie złupimy.
We cannot pass here.
Zobaczmy tutaj. Łąka. Co tutaj jest? Rzadki las. Dobra. Spróbujmy zrobić zasadzkę.
Preparing an ambush.
Powinniśmy mieć w granicy tą tutaj ziemię. Powinniśmy być w stanie tutaj się na nich zasadzić odpowiednio. Mam nadzieję, że się skuszą. Dobra, ta pani tutaj wróci. Tutaj nie dojdziemy. Dobra, więc ona niech tam po prostu jak najdalej podejdzie.
Hunger for blood and glory!
Tej armii tutaj nie jestem w stanie nijak dosięgnąć, co mnie martwi.
For the tribe!
Dobra, tutaj się to robi. Teraz tak, ci tutaj z nami chcą walczyć. Chętnie bym... O właśnie.
Thirsty for battle. Ready for your next command. Get moving!
W sumie gdybym trochę tutaj niepotrzebnie się ruszałem, gdybym był chyba gdzieś tutaj, to mógłbym jeszcze zasadzkę zrobić.
To travel is to be truly free.
Dobra, ale podejdziemy tutaj. Unelowy, tu jest armia tych Belgów. A ja ich nie za bardzo lubię, więc złożymy im wizytę. Dobra, kasy prawie nie ma. To co tutaj rozłożyliśmy powinno być ok, myślę.
I jest zasadzka. I z tej zasadzki oczywiście skorzystamy. Pierwsza zasadzka, <laughs> która mi się udała, nie tak z forsownego marszu w kampanii, więc będzie ciekawie. Mamy tutaj całkiem dużą armię. Szkoda, że to nie jest ta armia od zasadzek, bo ona jest akurat u Vercingetoryksa. I szkoda, że nie ta większa armia się złapała. No ale do zobaczenia w zasadzce. No, dobra pogoda, więc rozpoczniemy rozmieszczenie wojsk. Już tutaj mogłem poczekać na mgłę. O, to jest bardzo... A to nie była czasami zasadzka, bo to jest, widzę, teraz normalna bitwa. Chyba czegoś nie doczytałem. No for fuck's sake, no chyba, że to jest jakiś kolejny dziwny błąd. Bo już tak się cieszyłem, że była zasadzka, jeny.
Youth!
No nic. Oni mieli jakąś tam jazdę, z tego co pamiętam.
Sworn warrior!
Dobra, powiedzmy, że tak się ustawimy. Albo raczej tak się ustawimy. Oni wtedy nas atakują, jak rozumiem. Tutaj w sumie nawet myślę, że trzeba tak szeroko, jak tylko się da ustawić, bo im rzadziej się rozstawimy,
Boars of Gaul!
Orders!
tym gorzej.
Warriors!
Ready! Group and ready!
Dobrą szarżę będzie trzeba mieć, bo inaczej będzie słabo. I nawet myślę, że ten oddział też wyjdzie z tej grupy i tak samo nie ten, tylko ten.
Battle group awaiting your word!
Z tego powodu, że chciałbym tutaj właśnie dodać włóczników. Dobra, może to po prostu
Our spears
na razie rozłóżmy. I tych włóczników dać nawet bardzo blisko środka, ponieważ tu będzie najpóźniej dojdzie jakiekolwiek wsparcie.
are warriors ready! Kill!
Dobra, tutaj są te dwa oddziały.
Infantry!
Tu są te dwa oddziały.
Make war!
No i będzie po prostu, będzie trzeba polegać na flankowaniu. Nie ma innej opcji.
Grouped and waiting!
I to na naprawdę potężnym flankowaniu, tak sobie teraz myślę.
Battle group ready!
Nasze centrum, jeżeli się nie załamie, to będzie dobrze.
Battle group ready! Warriors ready! Warriors eager for blood! Melee fighters ready!
No cóż, przeciwnik musi przyjść do nas, jak rozumiem.
Weźmy jedną lekką jazdę i zbadajmy, co tam się dzieje.
CO!
No kurczę, że mnie wykryli, bo 55% szans, że mnie nie wykryją. No i co, przynajmniej nie będę szarżował na tą ich górkę. To byłoby naprawdę bardzo głupie. No, tutaj jakieś wigiles. Tutaj są legioniści, z tym będzie problem. No, ale mam nadzieję, że ich złamię. No i co? I teraz wy nie będziecie atakować, tak? Wy mnie zaatakowaliście, nie dostałem zasadzki i ja mam teraz was atakować? O jany, taki numer mi ta gra wycięła. No przecież to jest masakra jakaś. I dosyć, że lepsze jednostki mają. Dobrze, że to jest ta mała armia, byłaby ta duża, to nic w ogóle nie zrobił. To jeszcze dodatkowo mam atakować ich pod świetną górkę. Pytanie za 100 punktów, czy ja jestem w stanie ich z tej górki ściągnąć.
For our ancestors!
Wydaje się, że będę w stanie, bo oni mają bardzo mało oddziałów. No dobra. Taki przekręt po prostu. Zaczniemy was po prostu otaczać. W sumie widzę, że nie mają żadnej innej jazdy. To oznacza, że moja jazda może sobie bardzo spokojnie tutaj będzie mogła sobie oporować. Operować, nie oporować.
For our ancestors! Warriors!
Te psy tu powiedzmy, te drugie. Czy oni chcą tutaj szarżować? Nie, oni się tylko przesuwali. Tutaj myślę, że mogę dwa oddziały. Dalej tutaj też będzie dobre miejsce na dwa oddziały. A jedynką będziemy podchodzić gdzieś tutaj, myślę, powoli.
Wami tu i wami tu. Teraz niech mi nie biega, bo zmęczenie to jest ostatnie, co potrzebujemy. Dobra, tu będę miał jakieś psy, tych do szarży. Kawalerię myślę tutaj na ten koniec wrzucimy.
Oath-sworn warriors!
Więc tymi możemy tutaj powoli podchodzić. Tutaj jeszcze nie wszystko się ustawiło.
Warriors!
Trochę to obrócimy.
We hunger for blood and battle!
Jazdę jedną tu. Drugą jazdę myślę, że tutaj. A, teraz przestali tych widzieć. No to teraz ja zrobię im numer i całkowicie z tego skorzystam. Nie, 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 tylko... O, coś takiego.
All right!
Wy szybciej może. Tędy proszę. A was poprosimy tędy.
We'll kill them all!
No i osaczymy was, czy wam to się podoba, czy nie. No, to jest jakiś oddział wojowników celtyckich. Bardzo głupio tutaj rozdzielony. No to zaczniemy to wykorzystywać. Wy tu, wy tu i wy tu, a wy tu. Okej, tutaj powinniśmy właśnie wyskoczyć na plecy. Dobra, tutaj szarża, tutaj szarża, tutaj tak, ten oddział może gdzieś tutaj poślemy.
Our general is under attack. Spearmen ready for battle! Warriors eager for
Może na tych, no, to jest tak, żeby dobrze zmikrować. Ci tu. Dobra, tymi psami moglibyśmy tych pogonić. Teraz tak. Ci może tu. Wy tu. Te dwa oddziały chciałbym, żeby na pewno tutaj podeszły. Tutaj nam trochę brakuje tych oddziałów. Więc tak, wy na pewno tutaj. A wy na pewno gdzieś tutaj.
Melee warriors! Warriors! Get running!
Na razie jakoś się tłuczemy. Nie jest to super skuteczne, ale też nie jest super nieskuteczne. Oj, to jest tak, ci wojownicy niech w tych uderzą. Ci może tu. A ci mogliby na przykład podejść tutaj, a ci z kolei mogliby podejść tutaj. Jest tak. Tutaj jedna szarża. Ja myślę, że druga będzie przydatna. Ci tutaj. Dobra, tutaj ci są mordowani z odpowiednią starannością. Ci tutaj, na połowie puśćmy. Te tutaj pieski, niech tędy podejdą. Ci mogą tędy być. Ci może niech tutaj podchodzą. Co to jest? Poborowi słudzy, powinniśmy dać sobie radę. Młodzi Celtowie też powinniśmy dać sobie radę.
The battle is turning in our favor.
Dobra, tutaj jedna szarża. W tych legionistów tutaj trzeba naparzać. Dobra, wy może w tych uderzcie. A ta lekka jazda, może niech tutaj. Dobra, tymi może polowanie na głowy. Ci tutaj też chyba powinni strzelać. O właśnie, o to chodzi.
Kill 'em all!
I jeszcze pieski wypuśćmy.
Gallic warriors!
Jedna szarża.
Scrappers ready! Light horse! Ready! Battle ready!
One of our units has used all its ammunition.
Tutaj taktyka przeciwko jeździe powinna wystarczyć.
Battle ready!
Dobra. Tych trzeba na pewno... No bo dobra, to byli tylko wygilas. O, tutaj widzę, niestety się łamią. Dobra, jest zwycięstwo. Nie jakieś super najlepsze, ale biorąc pod uwagę, z czym się biliśmy i jak nas gra potraktowała, to było fajnie. I to będzie już tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało, pomimo tego, że gra mi taki numer wycięła. I do zobaczenia w następnym odcinku. Sanvone out.